Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj sobie omówimy ważną kwestię gdybania, że coś byłoby. Dość ważna sprawa, częste błędy tu padają, gdyż uczniowie są nauczeni, że byłoby to jest would plus bezokolicznik. Tak, ale w teraźniejszości, nie w przeszłości. Czyli gdybym ogólnie mówił, a no to byłoby dla mnie problemem. It would be an issue for me. To jest ok. Ale gdybym mówił o przeszłości, czyli na przykład ktoś mi opowiadał o jakimś problemie, że coś tam się stało, miał problem, ja mówię, no, to też byłoby dla mnie problemem. To nie jest teraz ogólnie. Wtedy to też byłoby dla mnie problemem. I to muszę cofnąć. Czyli nie mogę użyć would plus bezokolicznik it would be an issue for me. A jak to cofnąć? It would have been. Oczywiście to będzie w skrócie would have. It would have been an issue for me too. To też byłby dla mnie problem. I pokażę Wam to na przykładzie native speakera. No dobrze, moi drodzy, mamy tutaj parę Brytyjczyków, którzy dzielą się z widzami swoimi spostrzeżeniami, wrażeniami po koronacji króla. No i mówią też między innymi o dość trywialnych sprawach typu korzystania z toalety podczas koronacji, gdyż w środku opactwa było masę ludzi i oni się zastanawiają, do tego musieli czekać kilka godzin, bo wpuszczali tam od 8 rano i oni się zastanawiają, jak ci ludzie wytrzymali bez toalety. Posłuchajmy.
I couldn't believe the amount of people
Czyli najpierw pani mówi, I couldn't believe, nie mogłam uwierzyć, tak jak oglądała, the amount of people, ta ilość ludzi
that arrived at the Abbey. They had to be
that arrived, tak, ta ilość ludzi, która przybyła at the Abbey, do opactwa.
there something like by 8:30
They had to be there. Oni musieli być, piękne have to cofnięte, tak, musieli być tam, w tym opactwie, something like, coś koło przed 8:30.
in the morning. Some of the guests.
Niektórzy z tych gości.
I'm sure there were no toilet facilities there.
I'm sure, jestem pewna, tam był, ona oczywiście używa czasu przyszłego, there were. To są automatycznie wygenerowane napisy, więc są czasami błędy. I'm sure there were no toilet facilities, tak? Jestem pewna, że nie było toilet facilities, tak ładnie to ujęła, że nie było udogodnień toaletowych.
How the hell do you manage to go from 8:30 in the morning
How the hell do you manage? Jak można wytrzymać? Ona użyła czasu teraźniejszego, że ogólnie, jak można wytrzymać tyle godzin? How the hell do you manage to go from 8:30 in the morning? Jak można wytrzymać tyle godzin od 8:30 rano?
Well, I couldn't. I couldn't manage
I couldn't manage. Ja bym nie wytrzymała tam, wtedy czas przeszły.
it.
No, it would have been an issue for me.
I on potwierdza, no tak, it would have been an issue for me. Dla mnie to też byłby problem, gdyby on tam był wtedy i musiał czekać te kilka godzin. It would have been an issue for me. Jeszcze raz całość.
I couldn't believe the amount of people that arrived at the Abbey. They had to be there something like by 8:30 in the morning, some of the guests. I'm sure there were no toilet facilities there. How the hell do you manage to go from 8:30 in the morning? Well, I couldn't. I couldn't manage it.
No, it would have been an issue for me.
Dzięki, trzymajcie się.